Zaprasza Wojciech Chmielewski.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nauczyciele świętują dzisiaj w całej Polsce. Z okazji Dnia Edukacji Narodowej odbierali odznaczenia, nagrody, kwiaty od dzieci. W naszym studiu dyrektor Szkoły Podstawowej numer siedemdziesiąt pięć w Poznaniu imienia Powstańców Wielkopolskich Katarzyna Sołtysiak. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Pasowała pani dzisiaj
Pierwszoklasistów.
ilu?
W sumie trzydzieści dwoje dzieci w trzech klasach. Dwie klasy integracyjne, jedna klasa specjalna. Wszystkie dzieci godnie przyjęły tytuł ucznia Szkoły Podstawowej numer siedemdziesiąt pięć imienia Powstańców Wielkopolskich w Poznaniu.
A czy ma pani problem ze skompletowaniem w tej chwili pierwszych klas? Czy widać ten spadek liczby naturalnych urodzeń i, i przyrostu naturalnego?
Tak, tego się nie da uniknąć. To jest problem, który dotyczy szkół, szczególnie szkół w centrum miasta Poznania, w starych dzielnicach. Widzimy ten spadek, trzeba się mierzyć z tym problemem, ale myślę, że my też w jakiś sposób próbujemy z tego impasu wybrnąć, tworząc edukację alternatywną, czyli oddziały integracyjne, które z natury są mniej liczne, a zapotrzebowanie na tę usługę jest bardzo wielkie.
Hmm. No właśnie o to chciałem panią zapytać, bo kiedyś dzieci z, orze- z orzeczeniami było zdecydowanie mniej, teraz tych dzieci przybywa. No ma to swoje plusy, bo jeżeli dziecko ma problemy, to przynajmniej nauczyciel, szkoła wie, jak podejść, jaki to jest problem, jak to jest zdiagnozowane. A z drugiej no, strony tych dzieci, jeżeli jest też za dużo, to też dezorganizują pracę na lekcji. Jak u pani to jest zorganizowane? Ile tych, takich dzieci z orzeczeniami jest na przykład?
Na każdym poziomie w szkole podstawowej jest przynajmniej jeden, jak nie dwa oddziały integracyjne. Dzieci w tej chwili z orzeczeniami mamy siedemdziesięcioro. Myślę, że mamy już doświadczenie w pracy z, na trzystu dwudziestu uczniów.
Na ilu uczniów w całej szkole? Na trzystu. Mhm.
To są dzieci polskie i dzieci ukraińskie w tej chwili te z orzeczeniami. Mówimy o nich nasze dzieci i staramy się tak dostosować edukację, tak dostosować warunki, metody pracy, żeby wszyscy czuli się wartościowi i żeby wszyscy mogli na miarę swoich możliwości się rozwijać. W każdym oddziale integracyjnym oprócz nauczyciela wiodącego pracuje nauczyciel współorganizujący edukację. Dzieci mają również szereg zajęć dodatkowych z zakresu pomocy psychologiczno-pedagogicznej, specjalistycznych, a także rewalidację indywidualną w wymiarze dwóch godzin zegarowych dla każdego ucznia.
Mhm. Tak jak mówiliśmy, uczniów ubywa, ale przybywa też problemów związanych z koncentracją i to także u tych dzieci, które nie mają żadnych orzeczeń. Um, czy w pani szkole smartfony są problemem?
Myślę, że to wszystko zależy od punktu widzenia. Są rodzice, którzy twierdzą, że to jest problem. Nie chcieliby, żeby ich, ich dzieci miały w ogóle dostęp do tego rodzaju urządzeń. Jest grupa rodziców, szczególnie tych dzieci, które dojeżdżają do nas do szkoły lub są dowożone, którzy nie wyobrażają sobie, że nie mogą mieć kontaktu z własnym dzieckiem za pośrednictwem smartfonu. Ważne jest, jak to organizacyjnie wygląda w pracy codziennej. Nasi uczniowie mają prawo korzystać ze smartfonów w trakcie przerw międzylekcyjnych, natomiast podczas lekcji tylko na polecenie nauczyciela lub za jego zgodą.
A czy to jest tak, że uczeń ma przy sobie ten telefon, czy trzeba odkładać na jakąś półeczkę?
Nie, nie, ma przy sobie, ma przy sobie, ma wyciszony przy sobie w, w teczce szkolnej.
Czyli teory- Czyli teoretycznie mogą czasami skorzystać.
Teoretycznie mogliby, ale to są tak nieliczne oddziały, że nauczyciele, przynajmniej w każdym, jak powiedziałam, oddziale jest ich dwoje, widzą, reagują w sytuacjach, kiedy no, uczniowie, jak to dzieci, zawsze mają ochotę złamać jakieś zasady.
Mhm. A jak z, z tą koncentracją jest? Bo to myślę, że te badania ostatnie wykazały, że dzieci w wieku szkolnym, tym podstawowym, spędzają w internecie w tygodniu, bo w weekendy znacznie więcej, ale w tygodniu cztery godziny, a zatem trudno być konkurencyjnym dla internetu. To znaczy zawsze w tym internecie ta rzeczywistość będzie ciekawsza od tej trochę, że tak powiem, nudnej szkoły. Jak państwo walczycie o koncentrację swoich dzieci?
Mm, trochę się tutaj z panem redaktorem nie zgodzę. To sformułowanie nudna szkoła to jest trochę przeszłość. Myślę, że mamy możliwości już w tej chwili takie, żeby szkoła nie była nudna. Szukamy odpowiedzi na zapotrzebowanie uczniów takie rozwojowe. To, to jest też trochę mit, że oni tylko i wyłącznie chcą korzystać z internetu, z swoich smartfonów. Myślę, że to jest, to jest jakby ich odpowiedź na brak czasu o, dla nich samych ze strony rodziców. Rodzice są bardzo zapracowani, bardzo zabiegani i to jest czasami takie zastępstwo. Ale kiedy nauczyciele występują z ciekawą ofertą zajęć, projektów, to dzieci bardzo chętnie się włączają.
A co to są ciekawe projekty, pani dyrektor? Na przykład.
To na przykład są, to na przykład są projekty wyjazdowe, kiedy uczestniczą w wycieczce, która, w której towarzyszy również poznawanie najbliższego otoczenia, Wielkopolski. I takie wycieczki mamy naprawdę w stałym jakby programie naszego działania szkoły. To są jakieś projekty interdyscyplinarne, wewnętrzne w szkole. Mamy Światowy Dzień Wody, to jest zawsze u nas projekt całodniowy. Wokół Święta Patrona Szkoły, wokół Powstańców Wielkopolskich też to nie jest taki nudny przekaz patriotyczny, ale to są zajęcia no, bardzo różnorodne i bardzo nowoczesne. Łącznie z drukowaniem na drukarce trzy D. To znowu mamy tutaj w obszarze internetowym, czyli w obszarze tym wirtualnym trochę pracy, w tej przestrzeni technologicznej, ale jednak to też dzieci integruje wokół kon- konkretnego tematu. Chętnie spotykają się z ludźmi. Mamy przyjaźń zawiązaną z miastem partnerskim Brnem, tam konkretnie z biblioteką Jiřího Mohena, stamtąd przyjeżdża do nas pani Jana Szubrowa, to jest honorowa obywatelka miasta Poznania, na czytanie, na dywanie, czyta dzieciom czeskie bajki po polsku, po czesku, poznają dzieci to, tych bohaterów. Myślę, że jest tak szerokie spektrum, nawet troszkę jestem zaskoczona w tej chwili pana pytaniem, nie jestem w stanie wszystkich wymienić tych działań, ale też i sportowe działania, bo w programach jesteśmy różnych sportowych.
No tak, bo ja, ja, ja trochę tak prowokacyjnie powiedziałem, że nudna szkoła, dlatego że sam mam dziecko w szkole podstawowej i widzę, jak bardzo trudno jest zachęcić dziecko, żeby odłożyło tablet, w którym nawet też nie to, że się siedzi i ogląda coś, tylko tworzy swoje projekty, jakieś coś rysuje i tak dalej, z książką, która jest statyczna, która jest nudna w porównaniu do kolorowego, atrakcyjnego tableta.
Tak. Mhm.
No i właśnie o to chodzi.
I wymaga więcej wysiłku.
No, no,
Wymaga od dziecka zaangażowania. No więc tutaj też rola nauczyciela, żeby ją tak zaprezentować, aby dziecko jednak zechciało z niej skorzystać.
interaktywność, tak.
No i to, to tutaj nasza biblioteka, myślę, że szkolna i jej nauczycielka też ma bardzo ciekawe propozycje i wszyscy, wszystkie te dzieci, które chcą z niej skorzystać, korzystają, myślę, z pożytkiem.
A myśli pani, że jeszcze są jakieś takie problemy, które stoją przed polską szkołą? Może chociaż poświęćmy minutę na samych nauczycieli. Podwyżka, która miała miejsce w zeszłym roku, no, poprawiła trochę sytuację, ale wiemy też, że nastroje w Związku Nauczycielstwa Polskiego nie są najlepsze.
Nauczyciela, no cóż powiedzieć, mam to szczęście, że to grono, z którym pracuję, w większości to są pasjonaci. To są ludzie, którzy naprawdę czują w sobie powołanie i to widać każdego dnia. Nawet nie liczą swojego czasu prywatnego, poświęcają się dzieciom. Co im mówiłam w dniu dzisiejszym nawet. Największą ich zaletą jest to, że personalizują ofertę edukacyjną, że nie pracują dla klasy, tylko dla konkretnego Jasia, Basi, Krysi. Pochylają się nad tym dzieckiem, e, widzą jego talenty, widzą jego mm, deficyty i, i tak dają komunikat, że jest wartością samo w sobie. Że to, że jest człowiekiem, to już jest wartość. I wiele naszy, wielu naszych uczniów wychodzi z jakiegoś takiego przekonania, że nie poradzi sobie w przyszłym życiu, że nie poradzi sobie w, na, w drodze kariery zawodowej, bo do nas też trafia wielu uczniów, którzy gdzieś po drodze mają już złe doświadczenia ze szkołą. Czasami do trzeciej klasy trafiają dzieci, które już poza sobą mają doświadczenia czterech szkół podstawowych.
I odnajdują się. Nie tak, że natychmiast, nie, to, to nie są jakieś cuda, bo my cudów nie tworzymy, ale mm, wspólna praca, praca też z rodzicem, który otwiera się na naszą propozycję, powoduje, że dziecko znajduje swoje miejsce. I to jest chyba najważniejsze.
Pani dyrektor, bardzo dziękuję. Również życzę wszystkiego dobrego z okazji Dnia Nauczyciela, bo też jest pani pedagogiem.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim nauczycielom składamy serdeczne życzenia, dużo sił, cierpliwości, wytrwałości i wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Katarzyna Sołtysiak, dyrektor Szkoły Podstawowej numer siedemdziesiąt pięć w Poznaniu, była Państwa i moim gościem.
Dziękuję.
Popołudniowa rozmowa Radia Poznań.